Herbatki?
Dzięki, panie D. To bardzo miło, że pozwolił mi pan tu zostać.
Może spać u mnie w pokoju.
Wow, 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 wow. Nie popędzajmy naszych nietoperzy, jak to się mówi. Od wielu lat nie widujemy innych potworów. Nadal nie wiemy, kim ona jest, ani skąd się tu wzięła.
Jak mówiłam, jestem Frankie. Mój tatko to Frankenstein. Po wielkiej ucieczce potworów ukrył się podobnie jak inni. Takie ukrywanie się w samotności jest strasznie nudne.
Wiem coś o tym. No proszę cię, nie możesz jej odesłać. Ja jeszcze nigdy nie miałam przyjaciółki.
Ale masz pajka!
On jest pająkiem, tato! Błagam!
Moja odpowiedź jest ostateczna. Wiesz, że to na mnie nie działa. Zapewniam cię, że tracisz czas. Ty. Dobrze, zgoda, niech tu zostanie.
Monster, monster high, monster high, monster, monster high. Come on, don't be shy, monster high. A party never dies, monster high.